Jest tak naprawdę dobre na początek, bo wierzymy w to, że online i nowe technologie zmieniają wszystko, również branżę telekomunikacyjną. I to oznacza olbrzymie wyzwania dla firm, które działają w branży, że muszą zmieniać swoje modele biznesowe, ale również daje to nowe możliwości. Czyli że można właśnie te zmiany wykorzystać w taki sposób, żeby zbudować przewagę rynkową. I jak widać tutaj na tym ekosystemie, to każdy musi znaleźć swoje miejsce w ekosystemie, który sam w sobie bardzo dynamicznie i szybko się zmienia. Pamiętamy, że parę lat temu Nokia miała dominującą pozycję na rynku, teraz walczy. Walczy no, prawie że o życie. Apple w tym ekosystemie w przeciągu 5 lat, to jest zaledwie w przeciągu 2000 dni, zbudował niesamowity ekosystem i zbudował biznes, czyli sam biznes iPhone'a jest wart więcej niż cały Microsoft. Jeśli chodzi o wartość biznesu i zdolność generowania przychodów i zysków. No i Samsung stał się największym producentem telefonów na świecie. Ale to nie tylko chodzi o producentów telefonów, ale chodzi również o media społecznościowe. Facebook. No Facebook de facto jest operatorem komunikacyjnym i też walczy o czas klienta i walczy z tradycyjnymi operatorami. No i zmienił się oczywiście sposób korzystania z telefonu, bo telefon jest coraz mniej od rozmowy i coraz więcej ludzie korzystają z telefonów, z usług różnych. No i my wierzymy w to, że na tak dynamicznym rynku to niekoniecznie wygrają firmy, które są najbogatsze, czy firmy, które są największe, tylko wierzymy w to, że wygrają te firmy, które są w stanie wykorzystać zmiany do tego, żeby zbudować przewagę rynkową. I teraz w naszym przypadku, tak jak Christian powiedział, łącząc doświadczenie telekomunikacyjne i doświadczenie online'owe, mamy takie aspiracje, żeby stworzyć nowe produkty, które są innowacyjne, które zmienią zasady gry na rynku i mamy nadzieję, że nam pomogą zbudować przewagę rynkową. Niestety dzisiaj nie mogę zdradzić, jakie mamy pomysły, czy pokazać nasz pipeline na najbliższe miesiące, bo to jest oczywiście nasza tajemnica i mamy nadzieję, że zaskoczymy rynek. Więc to jest wszystko z mojej strony i oddaję głos Tomkowi.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo, Łukaszu. Ja tylko przedstawię Tomasz Gniewek, dyrektor zarządzający Virgin Mobile Polska, który w krótkich słowach Państwu przekaże wizję biznesową i filozofię Virgin Mobile Polska.
Witam Państwa serdecznie. Od siebie dziękuję za przybycie i za to, że możemy się spotkać w takim gronie. I mogę z radością poinformować i powiedzieć, że Virgin Mobile Polska rozpoczął swoją działalność. Virgin to ponad 400 firm na całym świecie. Virgin to ponad 50 tysięcy pracowników. Virgin to 35 krajów i jestem szczęśliwy także z tego, że Polska jest kolejnym krajem, gdzie ta działalność operacyjna została rozpoczęta. Wiemy, na jak ciekawym rynku zaczynamy. Wiemy, że jest to rynek dojrzały i w związku z tym też zdajemy sobie sprawę z tego, jaka ciekawa droga jest przed nami. Wiemy też, jak wiele problemów jeszcze mają klienci w takich prostych obszarach jak obsługa klientów. I to są pierwsze obszary, pierwsze miejsca, na których się będziemy chcieli skupić. Chcemy dostarczyć jak najlepszą jakość obsługi, bo ta obsługa jest clue wartości Virgin. Chcemy dostarczyć klientom bezpośredniego kontaktu. Chcemy sprawić, aby klienci nasi mogli swobodnie rozmawiać z naszymi konsultantami i przede wszystkim, aby ten kontakt online'owy był jak najlepszy. Wiemy również i jesteśmy świadomi tego, że rynek telekomunikacyjny jest bardzo konkurencyjny, dlatego poza tą doskonałą jakością obsługi, którą chcemy dostarczyć, chcemy być przede wszystkim odważni, chcemy być innowacyjni, chcemy dostarczać klientom atrakcyjnych, uczciwych, prostych ofert. Chcemy także, aby nasi klienci byli nagradzani za to, że są z nami i od początku będziemy dbali o to, aby nagradzać tych klientów, którzy budują Virgin Mobile w Polsce, którzy budują go z nami, bo wiemy, że to jest dla nas niesamowita wartość, aby zbierać wszystkie informacje od klientów po to, aby móc się rozwijać, po to, aby móc dopasowywać naszą ofertę do potrzeb tych klientów i po to, aby wyróżnić się na tym bardzo konkurencyjnym rynku. Virgin to także siła, tak jak Łukasz powiedział, to jest trzeci wielki brand, który będzie istniał w Polsce. Wierzymy w to, mamy już takie doświadczenia, że Virgin jak gdyby podzieli się swoją wiedzą, swoimi doświadczeniami i dzięki temu, że te doświadczenia międzynarodowe i nasza tutaj lokalna wiedza i lokalne doświadczenia wpłyną pozytywnie na klientów. Zespół Virgin Mobile Polska to są lokalni doświadczeni eksperci. Pozwolą Państwo, że przy tej okazji przedstawię Maciej Grzeszczuk, dyrektor do spraw IT i kwestii operacyjnych, Jakub Krasicki, dyrektor do spraw sprzedaży, Robert Marszałek, dyrektor finansowy i Marcin Wierzchowski, dyrektor marketingu. Chciałem przy tej okazji od razu podziękować kolegom za wkład, który wnieśli w uruchomienie Virgin w Polsce. A teraz chciałbym oddać głos Marcinowi, który przedstawi Państwu jakieś szczegóły naszej oferty, a ja pozostaję później do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, teraz to, czyli ta wisienka w torcie, marka, oferta i innowacyjne podejście dla klientów, z czego Virgin znany jest na całym świecie. Bardzo proszę, Marcin Wieczorkowski, dyrektor marketingu Virgin Mobile Polska.
Dzień dobry Państwu, dziękuję za przybycie. Zanim opowiem o Virgin Mobile Polska, chciałbym Państwa zapoznać z tym, czym jest w ogóle marka Virgin. Więc pozwolę sobie na taki film.
Everybody at Virgin love a challenge. I think what Virgin is about is taking on big conglomerates and moving into their territory and seeing if we can shake them up. We've managed to do that in the music business, we've managed to do that in the aviation business, in the mobile phone business. And I think that where the people who work for Virgin get their passion from is being proud of the company they work for, being proud of the difference that Virgin's making.
You know, you only live once, enjoy it.
Richard Branson nie mógł być dzisiaj z nami tutaj ciałem, natomiast to nie znaczy, że nie jest z nami duchem. Chciałbym pokazać Państwu jeszcze jeden krótki film.
Well, hi everybody. I just want to say how proud I am that you're about to bring Virgin Mobile to Poland. Virgin always looks for opportunities to shake things up and to make things a whole lot better for consumers. And as you know, that's exactly what we want to do in Poland starting now. For too long, Polish consumers have been poorly rewarded, and I can't wait to see that you change all of that. And I look forward to receiving tweets from your customers about just how brilliant you all are. So, congratulations on getting to launch day. I hope you have a great party to celebrate. Good luck, work hard, have fun, and see you all soon.
Virgin to jedna wspólna wizja, która jest w każdym z firm pod marką Virgin. Ta wizja to Customer Champion. De facto, co ona oznacza, to jest genialnie proste. Znaczy, Customer Champion to patrzenie na rynek oczami klienta. Czyli dostarczanie takich produktów, usług, ofert, które są atrakcyjne dla klientów, a nie są marketingowymi wydmuszkami, które mają tylko dobrze wyglądać. Customer Champion to również słuchanie i otwartość, reagowanie na potrzeby klientów i ciągła zmiana. Virgin zmienia się przez cały czas i cały czas ewoluuje po to, by dać lepszą satysfakcję swoim klientom. Virgin Mobile jest operatorem, który w chwili obecnej obsługuje prawie 20 milionów klientów, działa na 5 kontynentach i Polska jest 9. krajem, w którym Virgin Mobile będzie obecny. Tak jak powiedziałem, Virgin Mobile jest operatorem, nie jest programem lojalnościowym, nie jest usługą dodaną, jest firmą, która zajmuje się usługami telekomunikacyjnymi.
Do kogo kierujemy naszą ofertę? W tej pierwszej fazie kierujemy ją przede wszystkim do ludzi młodych. Młodych również duchem, nie tylko ciałem. Ludzi, którzy są otwarci na nowości, aktywni, którzy oczywiście zwracają uwagę na cenę, ale szukają też czegoś więcej. Znaczy szukają lepszej, wyższej jakości obsługi klienta i generalnie lubią oferty, które są proste, fair, zrozumiałe, nie mają drobnego druku i mnóstwa gwiazdek. Nasza marka tak naprawdę operuje na trzech poziomach. Poziom podstawowy, atrakcyjna oferta. No, polski rynek ma to do siebie, że cena jest bardzo, bardzo ważna i oczywiście to wiemy. Wszyscy nasi konkurenci na ten obszar zwracają właściwie całą swoją uwagę i oczywiście Virgin Mobile również tutaj zaoferuje ofertę, która jest najatrakcyjniejsza na rynku, zarówno pod względem ceny, jak i prostoty, bycia uczciwym i tak dalej. Natomiast wierzymy w to, że Polska zasługuje też na to, żeby wprowadzić do niej wyższy poziom, czy też kolejny poziom jakości obsługi klienta. Że to, na co operatorzy usług na karty nie zwracają właściwie uwagi, to jest właśnie ta jakość obsługi, która przejawia się również tym, że są to marki, które potrafią słuchać i potrafią reagować na te potrzeby. I to jest taki element, na który Virgin zawsze zwraca uwagę i to jest taki element, który będzie wyróżniał Virgin Mobile w Polsce na rynku. Kolejną rzeczą też jest to, częścią naszej strategii jest nagradzanie za bycie klientem. To znaczy znowu taki element docenienia przez operatora, który jest obecny gdzieś w ofertach abonamentowych, w ofertach na kartę właściwie nie istnieje. To, co my chcemy zmienić, to prowadzić system, który jest dla każdego klienta Virgin Mobile. Każdy z tych klientów będzie miał dostęp do zniżek, specjalnych ofert, wejściówek, jakichś dodatkowych ofert, tylko za to, że jest z nami. My chcemy też odejść od takiego modelu, który jest obecny, że nagradza się tylko nowych klientów, a o starych się zapomina. Chcemy to zrobić na odwrót. Nagradzać za to, że ktoś jest z nami, a nie za to, że do nas dołączy. Co to znaczy atrakcyjna oferta? Tu pozwoliłem sobie wykorzystać z telepolis.pl sondę, która była zrobiona wśród użytkowników tego portalu. 60% bardzo trudnych odbiorców wskazało, że oferta Virgin Mobile jest atrakcyjna bądź też bardzo atrakcyjna. A jaka ona jest? Bardzo prosta. To znaczy 19 groszy za minutę do wszystkich sieci, bez żadnych warunków, ograniczeń czasowych i tak dalej. 12 groszy za SMS, tak samo do wszystkich sieci, bez żadnych dodatkowych warunków. 50% więcej do każdego doładowania. Do każdego, czyli również najniższego, również najwyższego, bez żadnych ograniczeń czasowych na wykorzystanie tego bonusa i oraz ważność konta jeden rok po każdym doładowaniu.
Też bez względu na kwotę doładowania, nawet najmniejsze doładowanie przedłuża ważność na rok. Dla naszych pierwszych klientów mamy ofertę specjalną, czyli internet za darmo przy zakupie online lub doładowaniu online. To jest internet za darmo do końca tego roku. Oczywiście mamy również internet w ofercie podstawowej, 5 kilobajtów, 1 grosz, jak również pakiety internetowe w atrakcyjnych cenach. Ale tak jak powiedziałem, atrakcyjna cena to nie wszystko. To, co chcemy zrobić, to wprowadzić unikalną jakość obsługi klienta. Bo tutaj, tak jak widzieliśmy z badań, jest taka rzecz, która kuleje jeszcze na polskim rynku, a jest to jedno z takich rzeczy, na które Virgin stawia i przywiązuje największą uwagę. Czyli po pierwsze darmowa obsługa klienta, nie ma żadnych opłat za połączenie z call center, nie mamy żadnego IVR ani żadnych systemów komputerowych, dzwonienie na infolinię łączy od razu z żywym konsultantem. Co więcej, jest to pracownik Virgin Mobile Polska, a nie wynajęta zewnętrzna firma. W związku z tym jakość tej obsługi oraz kompetencje są znacząco lepsze niż średnia rynkowa. Ważny jest dla nas online, dlatego od razu też wprowadzamy aplikację na naszym Facebooku do kontaktu z naszym call center. Tak jak widzieliśmy, spora część ludzi preferuje obsługę online. Jest to aplikacja, która to ułatwia, jest bardzo prosta i odpowiedź przychodzi od razu, czy też wszystkie pytania odpowiedziane są od razu, problemy rozwiązane również od razu. No i w końcu nagradzanie za bycie z nami. Virgin Mobile na wielu rynkach taki program miało, więc z tych doświadczeń będziemy korzystać. Natomiast to, co chcemy zrobić, to zaprosić naszych klientów do tworzenia tego programu razem z nami. Więc de facto ten program zaczyna się tworzyć od dnia dzisiejszego. Będzie się opierał na różnych zniżkach, ofertach specjalnych, wejściówkach i innych atrakcjach. Natomiast nie chcemy to my decydować, co to ma być. Chcemy, żeby nasi klienci zdecydowali, co im się najbardziej podoba, co by chcieli, czego oczekują albo czego im brakuje. No bo de facto jest to dla nich, a nie dla nas. Naszą komunikację obecną zaczynamy od online'u, bo tak jak mówiliśmy, jest ona bardzo ważna. Nasza strona na Facebooku już działa i już żyje. Będzie tam mnóstwo różnych konkursów, zabaw, specjalnych ofert. Takim konkursem, który za chwilę powinien ruszyć, będzie konkurs na zaprojektowanie biura Virgin Mobile Polska. Zapraszam do tego konkursu. Oczywiście strona internetowa, która ma wszystkie informacje o marce, o ofercie, ale również pozwala kupić starter, czy też doładować się online w prosty i łatwy sposób. Naturalnie będziemy obecni również w punktach sprzedaży z materiałami typu ulotki, plakaty i wszystkie pozostałe rzeczy, które pomogą nam w zbudowaniu świadomości marki. A wkrótce rozpoczniemy również ogólnopolską kampanię promocyjną w mediach ogólnopolskich.
Jeśli chodzi o dostępność naszych produktów, to w tej chwili startery są dostępne mniej więcej w 3000 punktów w całej Polsce. Do końca roku planujemy dobić do liczby 23 tysiące. Do ładowania w chwili obecnej dostępne są w 30 tysiącach punktów, do końca roku jest to mniej więcej 100 tysięcy punktów. Czyli de facto do końca roku zbudujemy sieć dystrybucji porównywalną z siecią operatorów istniejących na rynku. Oczywiście od pierwszego dnia i przez cały czas zarówno startery, jak i doładowania dostępne są w naszym sklepie, na stronie internetowej. I to była prezentacja oferty Virgin Mobile Polska. Jeśli będziecie Państwo mieli pytania, to za chwilę na nie odpowiemy.
Dziękuję bardzo, Marcinie. Jak Państwo widzieliście, oferta jest prosta, atrakcyjna, uczciwa. No i tutaj jakość obsługi klienta jest na pewno tym, co będzie wyróżniało Virgin jako operatora globalnego, który właśnie do Polski wszedł. Ja teraz oddaję głos Państwu, czyli czas na konferencję prasową, tylko tutaj chwileczkę jeszcze w międzyczasie będą krzesełka na scenie, żeby uczestnicy dzisiejszej konferencji mogli odpowiedzieć wygodnie na Państwa pytanie, również z kontaktem wzrokowym z Państwem. Dodam, bo pewnie Państwo jesteście zainteresowani, prezentacje są również dostępne na pendrive'ach, będą dostępne na stronie Virgin Mobile Polska w części prasowej, więc możecie te prezentacje pobrać do ilustracji, na przykład do swoich tekstów czy innych publikacji, bo wiem, że zawsze takie elementy są graficzne istotne. Zapraszam również Państwa do komunikowania się z Virgin na Twitterze, jest tam virginmobile.pl i tam również kierujemy do Państwa różne informacje, zwłaszcza dla tych osób, które są blogerami, przedstawicielami mediów i odpowiadamy na Państwa pytanie. Chcemy być w ten sposób też dostępni. Zapraszam teraz wszystkich Panów do zajęcia miejsc na scenie, a panów i panie dziennikarzy, blogerów zapraszamy do zadawania pytań. Bardzo proszę o zgłaszanie się i przedstawianie. Kto będzie pierwszy, tak? Bo tu Virgin premiuje tych, którzy są pierwsi. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Witek Tomaszewski, Telepolis. Zaraz koleżanka poda, bo pan w czerwonej koszulce ubrał się bardzo adekwatnie do konferencji.
Dzień dobry, mam pytanie tradycyjnie o liczby, czyli plany pozyskania klientów do końca roku. Ile planujecie, że będziecie mieli, albo ile byście chcieli mieć?
Do końca roku chcielibyśmy, żeby to były dziesiątki i setki tysięcy, ale tak poważnie, znaczy nie poważnie, tak naprawdę bardziej myślimy o planach trzyletnich, ponieważ jakby ten rok to jest rok budowy dystrybucji, to jest rok tłumaczenia klientom marki Virgin, to jest rok przedstawiania naszej oferty. Tak więc zaczynamy ten rok po to, aby też wytłumaczyć naszym klientom, czym jest Virgin, jakie niesie wartości i co chcemy zaproponować klientom. W okresie 3 lat chcielibyśmy, abyśmy nasza baza klientów była w okolicach co najmniej miliona klientów.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o kolejne pytanie. Tutaj w trzecim rzędzie, bardzo proszę.
A słychać mnie dobrze?
Koleżanka może poda mikrofon, będzie lepiej dla wszystkich słychać.
Dzień dobry, Tomasz Wiaderek, miesięcznik Press i Press Service. To ja z grubej rury zacznę. Jaki jest budżet mediowy w perspektywie końca tego roku i powiedzmy 2013?
Panie Marcinie, bardzo proszę.
Znaczy odpowiem tak, budżet mediowy jest wystarczający na to, żeby wypromować markę Virgin. Zarówno jeśli chodzi o samą markę, jak i przedstawienie oferty. Tak naprawdę jest to budżet porównywalny z budżetem, który operatorzy przeznaczają na swoje oferty prepaidowe.
Jakiś rząd wielkości chociaż?
Niestety nie mogę podać.
No jeśli znacie Państwo koszt pozyskania klienta prepaidowego, przemnożycie to przez zakładane liczby, to ten budżet Wam wyjdzie, tak? Bardzo proszę o kolejne pytanie. Oferta jest tak prosta, jasna i przejrzysta, że nawet nie ma o co pytać, tak? Jak rozumiem?
To może ja zapytam.
Bardzo proszę Pani Urszula Zielińska, Rzeczpospolita.
Ula Zielińska, dzień dobry. Chciałam zapytać, czy Państwa zdaniem Wasza oferta będzie jedyną ofertą w kieszeni klienta? To znaczy, czy będziecie dla konsumenta jedynym dostawcą usług, czy na przykład drugim albo trzecim jednocześnie?
Szczerze mówiąc, trochę nie rozumiem pytania. Czy chodzi o
Chodzi o to, czy na przykład taki użytkownik Kowalski będzie korzystał tylko z Virgin, czy na przykład przy okazji też z usług innego operatora. Zakładając, że wasza stawka płaska jest atrakcyjna dla usług głosowych, a jakaś inna oferta u innego operatora może być fajniejsza.
Ja dziękuję za Doprecyzowanie. Znaczy to, co mówiliśmy na początku, czyli aktualna penetracja rynku wskazuje, że klienci, szczególnie klienci prepaidowi, posiadają jedną niż więcej i więcej niż jedną kartę. W związku z tym zdajemy sobie sprawę, że tych kart może być więcej. Tak przygotowujemy naszą strategię marketingową, nasz sposób komunikacji, aby karta prepaidowa, którą klient będzie posiadał, jako ta pierwsza, była nasza. Aczkolwiek wiemy, jak innowacyjni są użytkownicy i domyślamy się, że mogą mieć kilka tych kart i nasza na przykład do jednego rodzaju usług, a może inne do innych. Niemniej jednak na ten moment tak przygotowujemy naszą strategię, nasze podejście i przekonanie, abyśmy byli wiodącą kartą prepaidową na rynku.
Bardzo proszę, pan redaktor tam. Tylko mikrofon podamy.
Witam serdecznie, Paweł Młynarski, Mediana. Ja mam trzy pytania. Pierwsze, czy planujecie rozszerzyć waszą ofertę też o część roamingową i wykorzystać sieć Virgin Mobile w krajach poza Polską, żeby ta oferta była atrakcyjna dla Polaków, którzy wyjeżdżają poza Polskę? To jest jedno pytanie. Drugie pytanie, jaki jest poziom inwestycyjny? I trzeci, jeśli to nie jest tajemnica, jaki jest poziom na chwilę obecną struktury, jak dużo osób pracuje w Virgin Mobile?
To ja myślę, Tomek tutaj udzieli odpowiedzi.
To odpowiadam na pytanie pierwsze. Oczywiście naturalne jest to, że mając takiego partnera globalnego jak Virgin, będziemy zmierzać do tego, aby dostarczyć usługi w ramach grupy Virgin, które pozwolą jeszcze bardziej zaspokoić potrzeby klientów. A więc jeśli mówimy jakby o usługach roamingowych, to jest jakby kierunek, który jest jakby naturalny, aby doprowadzić czy dostarczyć klientom możliwość tańszego rozmawiania w ramach grupy Virgin. Jeśli chodzi o inwestycje, to wydaje mi się, nie znam wszystkich innych inwestycji i tutaj też nie chciałbym jak gdyby
A widełki?
widełki, ale widełki są takie, że jest to inwestycja, która jest przygotowana z głową, w sposób efektywny. Zarówno ja, jak i Christian pracowaliśmy w biznesach MVNO i wiemy, jak efektywnie trzeba wdrażać operatorów. A z drugiej strony też wiem, jakiego typu wydatki ponoszą operatorzy infrastrukturalni. Naszym celem nie jest inwestowanie w infrastrukturę jako taką. Naszym celem jest inwestowanie w klientów i dostarczanie im jak najlepszych ofert, jak najlepszych korzyści. Jeśli chodzi o trzecie pytanie, na ten moment mamy kilkanaście osób, także staramy się efektywnie wykorzystać zasoby ludzkie. W chwili obecnej Kilkadziesiąt, przepraszam. W chwili obecnej największą częścią naszej firmy to jest dział sprzedaży i to też wydaje mi się naturalne w kontekście rozwoju usług i rozwoju sieci dystrybucji.
Jeszcze jedno pytanie, bo w informacji prasowej jest informacja, że jest kilkanaście osób w contact center. Nie wiem, czy contact center, czy call center. Rozumiem, że też będziecie wychodzili, czyli budujecie sieć sprzedaży i tutaj też jest kilkanaście osób, czyli to w sumie to jest pewnie z 30, czy około 50 osób to jest mniej więcej liczba na chwilę osób zatrudnionych, przypuszczam.
Jeśli tak pan policzył, to możemy założyć, że jest to około 50 osób.
Okej.
Prawdą jest, i to potwierdzam, że jak gdyby to jest jak gdyby wyróżnik i to wręcz z tego się osobiście cieszę, że call center jest u nas w głównym biurze i to są konsultanci, z którymi mamy kontakt każdego dnia. Ja ich odwiedzam kilkanaście razy dziennie i to dostęp do konsultantów mają wszyscy u nas w biurze. I to też nam pozwala jak gdyby dosyć szybko reagować na różnego typu informacje od klientów. W związku z tym tu potwierdzam, że to są nasi pracownicy i pracują jak gdyby pod naszym brandem, w naszym biurze i staramy się robić wszystko, aby ich satysfakcja z pracy była jak największa, bo jeśli oni będą szczęśliwi, wdzięczni, ci pracownicy na poziomie konsultantów, to jestem przekonany, że konsultanci również.
Czy Virgin Mobile planuje wyjście poza prepaidowy sektor?
Klienci, przepraszam. Oczywiście, że to jest też naturalny kierunek, że w pierwszej kolejności zaczynamy od prepaidów. Budujemy sieć dystrybucji prepaidową. Za chwilę będziemy rozwijać także oferty.